Wszystkim temat dobrze znany, w każdej dziurze obgadany. W domu, w pracy, w internecie wszystko o nim dobrze wiecie. W sklepie towar szybko znika, tak zasiała się panika. Choć z jedzeniem trudna sprawa, to z papierem jest przesada. Jest zamiennik dobrze znany, w dawnych czasach w wychodkach widziany. O gazecie tutaj mowa, tańsza jak papieru rolka toaletowa. Tylko uważaj, co kupisz w kiosku, bo szybko dojdziesz do wniosku, że tańsza jest lepsza i sercu bliska. Po droższej sprawa może być śliska. Takie błyszczące, śliskie i gładkie mogą utrudnić ci życie bogackie. Pomysł ten dla was niech będzie radą i niech się stanie codzienną zasadą.